Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, jak zwykle w czwartek na Psychoczwartku. Dzisiaj bardzo ważny temat, jak zwykle. Tym razem toksyczne osoby, toksyczne relacje, toksyczne związki. Możliwe, że Ciebie ten temat dotyczy, możliwe, że spotykasz takie osoby w swoim życiu albo masz taką relację z toksyczną, z toksyczną osobą, właściwie osoba, która powoduje, że coś w tej relacji jest toksycznego. Dzisiaj temu się przyjrzymy. To może być Twój szef, to może być ktoś z współpracowników, to może być ktoś z rodziny, to może być bliska osoba, nawet może być rodzic, ktoś, na przykład brat, siostra i tak dalej. Więc przyjrzymy się dzisiaj temu, jak rozpoznać, tak, czym są toksyczne relacje, ponieważ to słowo gdzieś zaczęło się pojawiać coraz, coraz częściej, więc możliwe też Ciebie to dotyczy. Miło Cię widzieć, pisze Marcin, super, że dołączacie. Piszcie oczywiście jak zwykle, skąd jesteście, gdzie teraz oglądasz, napisz w komentarzu. Oczywiście komentuj jak zwykle, bądź tutaj aktywny, aktywna, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby, żeby to była dyskusja, tak, żebyście się też dzielili swoimi, swoimi doświadczeniami. A też jeszcze taka bardzo ważna rzecz, ponieważ żeby dołączyło do nas, żeby więcej osób dowiedziało się, czym te toksyczne relacje są, żebyśmy mogli dzielić się tą wiedzą psychologiczną, to teraz jest czas na to, żeby udostępnić ten dzisiejszy psychoczwartek u siebie na swojej tablicy. Ja to zrobię u siebie. Robię to, ponieważ dzięki temu możemy zmieniać też nasze otoczenie, tak? Dzięki temu, że przekazujemy tego typu wiedzę. Także witam kolejne osoby, super, że jesteście, dziękuję bardzo. I teraz jest czas na to, żeby, żeby ten dzisiejszy psychoczwartek umieścić u siebie, udostępnić. A jeżeli to zrobisz, to weźmiesz udział w losowaniu nagrody. To jest e-book dwadzieścia pięć najskuteczniejszych technik radzenia sobie z tremą. Tak jak w tamtym tygodniu dziesięć osób zostanie wylosowanych z tych osób, które udostępnią dzisiejszy psychoczwartek i uzyska tą super, super nagrodę. Także słuchajcie, teraz jest na to czas, żeby tutaj zrobić udostępnienie, zanim zaczniemy mówić o tego typu, o tego typu relacjach. Um, ja w tym czasie właśnie tutaj udostępniam. A może być tak właśnie, że, bo zaraz będziemy o tym mówić, może być tak, że w jakiejś relacji czujesz, wycz- czujesz wyczerpanie, czujesz zmęczenie, czujesz, że możesz czuć się wykorzystywany w jakiś sposób, wykorzystywana, możesz czuć, że czujesz się bezradny w jakiś sposób, um, czujesz niepokój tak przed tą osobą, boisz się spotkań z taką osobą, dlatego ten temat może w tym momencie też dotyczyć Ciebie, albo może kiedyś się spotkałeś z tego typu osobą. Piszcie oczywiście w komentarzu, czy ktoś Was się spotkał z toksyczną, z toksyczną relacją. Oczywiście nie musicie podawać tutaj nazwisk, ale czy ktoś ma takie doświadczenie. Ja właśnie sobie teraz udostępniam te, to dzisiejsze nagranie. Tak jak mówię, dziesięć osób, które udostępni i wy, jakby wylosujemy dziesięć osób, które dostanie nagrodę za udostępnienie. Także w takim podziękowaniu za to, że przekazujesz ten dzisiejszy psychoczwartek dalej. Udostępnione. Super. Napiszcie jeszcze w komentarzu, kto udostępnił, że nam to dziś nie zginęło, bo taka jest zasada ostatnio psychoczwartku, żeby tutaj wpisywać na dole. Um, oczywiście coś tutaj innego zrobiłam. Słuchajcie, mówię w tym samym czasie i nie mogę udostępnić. Okej, teraz, zaraz mi to Okej. Także teraz jest na to czas, odkładam na razie. A Maciej pisze, pełno jest takich, ja się spotkałam. Okay. Przywitam kolejne osoby, Luiza, Ewa, Katarzyna, Francja, widzę, um, Maciej, Ewa. Świetnie, także dzięki, że dołączasz. No i właśnie, zaczynamy w takim razie. Dla osób, które może widzą mnie pierwszy raz i może się zastanawiają, dlaczego będę mówić o toksycznych osobach, relacjach i związkach. Od dwudziestu lat zajmuję się psychologią, od kilkunastu lat pracuję jako psychoterapeuta, pracuję jako trener, jako, jako, jako psycholog i spotykam się z osobami, które trafiają do mnie, które albo zakończyły jakiś toksyczny związek, albo są obecnie w toksycznym związku i często mówią o tym, że to wpływa na nich, więc jakby pomagam tego typu osobom z tym, żeby radzić sobie w, te, w tych sytuacjach, żeby mogły realizować siebie, realizować swoje marzenia, swoje cele a, i robić to niezależnie, prawda, od tego, co gdzieś tam w ich otoczeniu się dzieje. Czy też pomagam w relacjach, budować dobre relacje, tak, realizować swoje cele w dobrych związkach. Tutaj ktoś pisze, moja szefowa i jej córka są takimi osobami, wyniszczają emocjonalnie, odbierają, odbierają energię. Dokładnie, tak może być. Od, odebranie energii to jest jeden z przykładów tego, jak może taka toksyczna, toksa, toksyczna relacja działać na ciebie czy na, na inne osoby. Okej, a teraz jeszcze bardzo ważna informacja. Mam nadzieję, że już umieściłeś, umieściłaś u siebie ten dzisiejszy psychoczwartek i weźmiesz udział w losowaniu, losowaniu nagrody. A, a jeżeli napiszesz w komentarzu tarcza, mówię to o tym teraz, ponieważ później mogę zapomnieć, jeżeli napiszesz tarcza, a to dostaniesz na swój messenger link, jak zapisać się na bezpłatną konferencję, która będzie szesnastego lipca, czyli za tydzień. Zamiast psychoczwartku będzie bezpłatna konferencja pod tytułem Mentalna tarcza i tam będziemy mówić o tym, jak radzić sobie z manipulacją, jak radzić sobie z toksycznymi osobami, co robić, jak rozpoznać tego typu relacje i jak można sobie z tym poradzić. Więc jeżeli napiszesz tarcza, napisz w oryginalnym linku. Jeżeli ktoś udostępnił ten link gdzieś dalej, to to nie będzie działało. Musisz wejść tutaj na mój fanpage, na moją stronę i tutaj w komentarzu napisać, napisać tarczę. Mamy już trzysta pięćdziesiąt osób zapisanych. Mamy pięćset miejsc, więc warto się śpieszyć, ponieważ codziennie dołączają nowe osoby, a jest pięćset miejsc, także warto to zrobić od razu, nie czekać, tylko zarejestrować się i zamiast psychoczwartku o godzinie dziewiętnastej angielskiego czasu, a dwudziestej czasu polskiego rozpocznie się ta konferencja. Ona potrwa około dwie godziny, tak? Także będziemy tam się zajmować manipulacją toksycznymi, toksycznymi osobami. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj udostępniają i to piszą swoje komentarze. Ja potem je czytam i od, odpowiadam, jeżeli są jakieś pytania, jeżeli coś będzie niejasne. Oczywiście też pytaj teraz w trakcie, jeżeli, jeżeli uznasz, że coś jest tutaj dla Ciebie niejasne. No właśnie, kilka jest takich bardzo ważnych elementów, ponieważ może, dlaczego ja to rozpisałam, że są osoby, relacje i, i związki.
Bo nie wszystkie osoby, które używają na przykład manipulacji albo szantażu emocjonalnego, o czym mówiliśmy ostatnio, nie wszystkie te osoby są toksyczne, więc ja to jakby w jakiś sposób rozpisałam, więc czasami jest szansa na to, żeby zmienić relację. Jeżeli pojawia się manipulacja, to jest szansa, żeby tę relację poprawić. O tym też będziemy mówić na konferencji. Ale są, uwaga, są osoby, które są po prostu, one zawsze tworzą toksyczne relacje i one nie chcą się zmieniać, dlatego nas, one są w tej grupie. Jest tak, na takie osoby trzeba bardzo szczególnie uważać, najlepiej się trzymać z daleka. Ja jestem, jak często mówię o tym, żeby nie oceniać innych ludzi, żeby, żeby nie, nie kategoryzować, natomiast rzeczywiście są takie przykłady osobowości, między innymi osoby narcystyczne, psychopatyczne, socjopatyczne, gdzie jest bardzo mała szansa na zmianę, tak? Czyli jakby wiara w to, że ta osoba się zmieni, może ci doprowadzić do po prostu ruiny twojego emocjonalnego życia, twojego związku, twojej rodziny i tak dalej, więc dlatego warto to rozpoznać. Więc to są pewne typy osobowości, które zawsze wchodzą w toksyczne relacje i jest bardzo, bardzo mała prawdopodobieństwo, że się zmienią. Nie warto wierzyć w to, że to się, że to się zmieni. Natomiast tak jak mówiliśmy ostatnio, na ostatnim psychoczwartku, mam nadzieję, że go widziałeś, jeżeli nie, to zajrzyj sobie, tydzień temu mówiłam o szantażu emocjonalnym. To jest taka technika, którą bardzo wiele osób stosuje. I może ty też, też. Wcale nie znaczy wtedy, że jesteś toksyczną osobą, tylko używasz jakiejś techniki. Także to jest ta, ta różnica. Tamten poprzedni psychoczwartek obejrzało sto osiem tysięcy osób. Słuchajcie, to okazuje się, tak ta bardzo temat jest ważny i tak dotyka bardzo wielu osób. Natomiast tu trzeba bardzo uważać, że nie wszystkie, jak mówię, nie, to, że ktoś stosuje jakąś technikę manipulacji raz albo dwa, albo nawet nie jest jej świadomy, nie znaczy jeszcze, że jest toksyczną osobą. Um, ale uwaga, dzisiaj się właśnie przyjrzymy, jakby pójdziemy krok dalej, kiedy relacja jest toksyczna, kiedy to już jest coś więcej niż tylko, niż tylko jakaś po prostu kłótnia, albo to nie jest tylko foch, ale to już jest, idzie gdzieś dalej, więc to, co może być objawem, to, co może być objawem tego, że jesteś w toksycznej relacji, to czujesz, że masz coraz mniej energii, tak? Że coraz, coraz bardziej ta osoba w jakiś sposób wysysa z ciebie energię, czujesz się bardziej zmęczony, zmęczona, twoja samoocena się obniża, możesz czuć lęk, myśląc o tej osobie, tak? Że znowu będziesz musiała w jakiś sposób um, no dobrze wypaść przy niej, albo że znowu cię skrytykuje, albo znowu coś się stanie, albo z jakiegoś powodu czujesz niepokój. Może być tak, że nie, nie możesz podejmować sama własnych, sam własnych decyzji, bo jakby ta osoba narzuca ci swoje zdanie, więc boisz się podejmować swoje decyzje. Możesz też czuć bezradność w ogóle, tak? Czyli takie poczucie, że co bym nie zrobiła, to i tak, to i tak będzie źle. Więc to mogą być objawy depresji, zaraz, nie depresji tylko toksycznych, ale może się też pojawić depresja. To może być przykład toksycznej, toksycznej relacji, toksycznego związku i on może wystąpić i w pracy, i w domu, tak, i wśród twoich przyjaciół. Zobaczę, jakie Um, jakie komentarze? Tu ktoś komentuje moje włosy. No widzę, że widocznie zamiast się skupić na tutaj na temacie, to ktoś komentuje moje włosy. No trudno, no po prostu odstają mi włosy i cóż mogę z tym zrobić? No nic nie zrobię. No niestety, skupmy się może na temacie. Można nie patrzeć po prostu, tylko, tylko słuchać, jak komuś coś tam przeszkadza. Wziąć odpowiedzialność za to, co się widzi i na to, co się patrzy, co się komentuje. Zachęcam, żebyście się też dzielili swoimi doświadczeniami i oczywiście w każdej chwili, jeżeli udostępnisz ten dzisiejszy Psychoczwartek, to weźmiesz udział w losowaniu nagrody. dziesięć osób, tak jak ostatnio, tak jak co tydzień, uzyska, e, tak, dziesięć osób dostanie e-book mojego autorstwa Jak radzić sobie z tremą, dwadzieścia pięć najskuteczniejszych technik. Jest nas już sto siedemnaście teraz, świetnie, cieszę się, że ten temat Was ciekawi, bo zaraz będziemy się dalej przyglądać temu, na czym te um, relacje toksyczne polegają, jak je rozpoznawać, tak, jak się chronić też, bo jak rozpoznasz, to jest bardzo ważny krok do tego, żeby się chronić, żeby nie brać na siebie też e, winy i odpowiedzialności, ponieważ e, wiele osób bierze na siebie tak, odpowiedzialność za toksyczną relację. Ciągle, ciągle może się wydawać, że ja coś muszę zrobić, żeby ta osoba mnie bardziej zaakceptowała, albo żeby zaczęła mnie słuchać w końcu, tak? Albo żeby coś mi miłego powiedziała i tak dalej. Więc bardzo ważne jest nie branie odpowiedzialności za toksyczną, za toksyczną relację. Mhm. Okej. A także super, że dołączacie. Bardzo się cieszę, że, że chcecie ten temat pogłębiać. No i teraz, jakie są przykłady? Jakie są przykłady tego, jakby co te osoby robią? Te osoby bardzo często, one nie słuchają. Ty coś mówisz, na przykład, one często mówią o sobie, ale same nie słuchają. Um, okay, zobaczymy, zobaczę, przelatują mi wasze komentarze, bym chciała wiedzieć, co tutaj piszecie. Super temat, ktoś pisze. Um, Aniu, super wyglądasz, nie ma co się przejmować komentarzami, okej. <laughs> Okay. Cieszę się za wsparcie, słuchajcie. <laughs> No właśnie. Okej. Okay. I te osoby mogą nie słuchać na przykład ciebie, mogą się nie interesować twoimi emocjami, mogą się nie interesować tym, co ty masz do powiedzenia, tylko są skupione na sobie. Tak mówią dużo o sobie, o tym, co one chcą. I w przypadku na przykład osób narcystycznych, socjopatycznych czy psychopatycznych, te osoby, one w ogóle nie, jakby nie mają empatii. One nawet jak będziesz się bardzo, bardzo starać, żeby ta osoba cię zrozumiała, ona tego nie zrobi. Ona może udawać, że cię rozumie, ale jej zachowania będą, będą cię krzywdzić, bo ona nie czuje tego, jakby nie jest w stanie postawić się na twoim miejscu. Monika pisze, ciekawy temat, ważny, super. Um, no właśnie, nie, może nie dawać ci uwagi, czyli jakby zabiera twoją uwagę, wysysa z ciebie energię. To są czasami osoby, Mm. Są czasami osoby, które bardzo, bardzo narzekają. Też mogą być takie osoby, które ta relacja może być dla ciebie toksyczna, ponieważ ty cały czas chcesz sobie pomóc, coś jej wymyślasz, ona non-stop, non-stop narzeka, a jak dajesz jej radę, to ona tego nie przyjmuje. Czyli zarzuca ciebie jakąś taką, taką negatywną energią, negatywnym jakimś takim przekazem, a sama nic z tym nie robi i nie szuka pomocy, więc niekoniecznie ta osoba musi być narcystyczna, psychopatyczna czy socjopatyczna, ale może być... odbierać ci energię, może wysysać z ciebie energię, dlatego trzeba uważać na takie osoby. Można jej zaproponować, że poszukała pomocy, żeby coś z tym zrobiła. Jeżeli ona tego nie robi, to jeżeli będziesz brać cały czas odpowiedzialność za to, to będzie cię to bardzo, bardzo dużo kosztowało. Są osoby, które chcą wszystkich kontrolować i będą ci mówić, co masz robić, będą mówić ci, w co masz się ubierać, z kim masz się spotykać. To też jest przykład toksyczności. Jeżeli ktoś nie daje ci autonomii w twoim związku, wiadomo, inaczej jest, jeżeli to jest szef, natomiast bo taka jest zasada, natomiast jeżeli w związku ktoś ci cały czas mówi, co masz robić i nie akceptuje twojej, twojej odmowy, no to to jest, to jest toksyczne. Znowu osoby, które zazdroszczą, czyli poprzez tą zazdrość oceniają innych, ocenia, ta osoba ocenia ciebie, ciągle, ciągle może mówić, że wszystko wkoło jest niewystarczające, ty jesteś niewystarczający, wszystkie osoby, coś, im, coś jest z nimi nie tak, tak? Czy jakby sama siebie wstawia w takim świetle, że ja mam zawsze rację, tak? A inni wkoło tej racji nie mają i tak? I jakby bardzo dużo mają te osoby oceny. Tak zwane wampiry energetyczne, pisze Monika, dokładnie. Czasami, jeżeli to jest osoba, bo to jest co innego, jeżeli ktoś ma depresję i czuje się nieszczęśliwy i się czuje źle, no to to może być przykład depresji, ale taka osoba, to co warto zrobić, żeby ona szukała pomocy, tak? Ale ta osoba nie obwinia wszystkich innych. Osoby z depresją często same siebie obwiniają za to, co się dzieje, więc tu trzeba odróżnić, tak? Takie osoby sobie trzeba pomóc. Natomiast ktoś po prostu, kto tylko cię widzi, zaczyna ci opowiadać o wszystkich swoich problemach, a nic z tym nie robi, tak, nie szuka pomocy i tak dalej, wszystkich wkoło obwinia, to znaczy, że może być właśnie toksyczną osobą. Trzeba bardzo, bardzo uważać, żeby nie, da, nie dawać za dużo czasu tego typu osobom. Um, Witaj, moje pytanie, dlaczego przyciąga się te osoby, więc czy też lekcja stawiania granic? No właśnie, o tym będziemy mówić na, na konferencji. Napiszcie tarcza, napisz tarcza, to, to dostaniesz dostęp do konferencji, która będzie szesnastego lipca, w czwartek. Będziemy mówić, jak stawiać granice, natomiast kto, skąd się te osoby biorą? Często osoby, które są samotne aktualnie albo są w jakiś sposób słabsze, mają słabszy moment, czasami wtedy się pojawia właśnie ktoś taki toksyczny, bo, bo, bo potrzebujemy w tym momencie więcej bliskości, obecności, możemy potrzebować w tym momencie przyjaciół i ktoś taki może to zacząć wykorzystywać, tą twoją potrzebę, potrzebę relacji. Ale to może też spotkać każdego. To nie zawsze pada, nie zawsze pada na słabsze osoby, ale możesz być wtedy bardziej podatny, że tego typu osoby się pojawią i może być ci ciężej wyjść z takiego związku, ponieważ To osoba może wiedzieć to, że tobie zależy na niej, tak? I ona może to wykorzystywać, może manipulować, żeby zostać w tej relacji. Słuchajcie, dołącza coraz więcej osób, sto pięćdziesiąt dwie osoby. Świetnie. W każdej chwili, jeżeli udostępnisz ten dzisiejszy Psychoczwartek, weźmiesz udział w losowaniu nagrody, dziesięć osób wygra. Dostaniecie tą informację tutaj na, na tym moim fanpage'u. A jeżeli piszesz tarcza, to pisz w oryginalnym linku, tak? Jeżeli piszesz tarcza albo pisz, że, że udostępniłeś, to pisz tutaj w oryginalnym linku, nie pisz gdzieś tam w udostępnionym, bo ja wtedy, to wtedy nie zadziała. E, temat trafiony w punkt, tutaj pisze Ania. Um, czy lepiej dać sobie czas? Um, trzeba rozpoznać, czy na pewno jest toksyczne, czy nie, bo mówię, czasami w związkach są problemy. Ja pracuję z parami, wtedy osoby się te, jakby zgłaszają do mnie i jakby widać, że obie chcą pracować nad zmianą. Natomiast jeżeli jedna osoba mówi, że ze mną nic nie jest, nie, nie jest źle ze mną, to ty się musisz zmienić, no to uwaga, to jest bardzo duża czerwona lampka, tak? Że ktoś w drugiej osobie pokłada całą, e, prawda, odpowiedzialność za, za problem. Te osoby często nie trafiają na terapię, narcystyczne osoby nie trafiają na terapię, bo uważają, że to wkoło wszyscy są źli, a nie oni. E, tak? One nie szukają pomocy, a jak już trafią na terapię, ktoś ich tam zaciągnie na tą terapię, no to zazwyczaj uczą się jeszcze bardziej manipulować, jeszcze bardziej wykorzystywać. Okej, idziemy dalej. To, co, to, co robią toksyczne osoby, one nie przepraszają, tak? One, one mają rację, one nic złego nie zrobiły, one odkręcają często kota ogonem, to, nie, to ja nic tutaj nie zrobiłem, prawda? Kiedy ewidentnie jest ich wina. Często kłamią, tak? Często kłamią i mówią zupełnie wprost a, rzeczy, które nie są prawdą. W przypadku osób psychopatycznych, osoby psychopatyczne, nawet jeśli są badane wykrywaczem kłamstw, one mają na tyle, nie czują się odpowiedzialne za to, co się stało, że nawet nie mają reakcji fizjologicznych, tak? Psychopatyczne osoby nawet nie, nie czują się w ogóle, nie boją się konsekwencji, tam, nawet im tam nie drgnie nic, jak, jak są badane wykrywaczem kłamstw. Także e, tutaj dlatego nie, nie, to nie, nie jesteśmy w stanie zmienić takiej osoby, nauczyć się jej empatii. A czy toksyki są bezwzględni? Tak, to są osoby, które są bezwzględne. Tak jak powiedziałam, no, jest różnica między osobami narcystycznymi, psychopatycznymi i socjopatycznymi. Teraz się nie będę tym zajmować. Więcej sobie powiemy na, na konferencji. Jeżeli napiszesz tarcza, dostaniesz informację, jak się zapisać. Um, ale często my mamy świadomość, jeżeli ja mówię teraz o toksycznej relacji, możliwe, że ktoś ci przychodzi do głowy, kto taki jest. Możliwe jest to jakaś narcystyczna osoba, um, która nie zawsze te osoby, nie zawsze chcą wszystkich krzywdzić naokoło. To niekoniecznie są jakby od razu seryjni mordercy. Często nie chcą, żeby, nie chcą, żeby się to wydało, tak? Ale jeżeli kogoś krzywdzą, to nie mają takiej jakby skruchy, nie mają takiego sumienia, poczucia winy, że, że w ogóle coś złe, źle zrobiły. Mają wtedy poczucie, jakby boją się, że ktoś się może dowiedzieć, ale nie to, że komuś zrobiły krzywdę. Czy wykorzystują dobroć drugiej osoby, jeśli wyczują jej dobroć?
Może tak być, może tak być. I tutaj jest ileś tych elementów, natomiast zawsze jest tak, że ty czujesz się, mówię, w kontakcie z taką osobą coraz gorzej, czy ona nie dodaje ci wsparcia, tylko można powiedzieć, odbiera ci energię, może cię obrażać w jakiś sposób, może mówić jakieś negatywne na, na twój temat, jakieś epitety, które zaniżają twoją samoocenę. To może być tak, że wyśmiewa się z ciebie. Mi się skojarzyła teraz, pewnie masz jakąś swoją historię. Miałam jakąś taką szefową dawno temu, nie będę oczywiście podawać nazwiska, um, ale to, co ona robiła, to ona, jak ktoś wychodził z pokoju, to nam w obecności, kiedy ta osoba była w pokoju, to ona była bardzo miła, charyzmatyczna, wspaniała, po prostu bardzo taka przyciągająca uwagę. Mówiła to, co się chciało usłyszeć, a jak ktoś wychodził z pokoju i reszta osób zostawała, to zaczynała mówić bardzo negatywne rzeczy na tą osobę, zaczynała ją obrażać i używać dziwnych, wymyślała dziwne przezwiska na tę osobę. Tak? Um, ja tam pamiętam, że też miałam jakieś swoje przezwisko, się okazało. No właśnie, więc jakby w obecności ciebie powie ci wszystko, co chcesz usłyszeć, będzie cię uwodzić jakim takim swoim wdziękiem, będzie mówić po prostu wspaniałe rzeczy, jaka to jesteś po prostu wspaniała i najlepsza, ale jak wyjdziesz, za twoimi plecami będzie mówić okropne, okropne rzeczy. Um, może być tak, że um, może ci zaskakiwać na przykład, może robić takie, podkładać ci miny. Um, w ostatniej chwili ci coś powiedzieć, że masz coś zrobić, na przykład, gdzie jesteś nieprzygotowany. Ja się z, z tym spotkałam, nie wiem, czy spotkaliście z tym. Um, tak mówię, może kogoś wyśmiewać, jakieś czyjejś słabości, tak? To takie osoby często właśnie są um, osobami, które mobbingują, tak? Albo w jakiś sposób atakują ludzi, ludzi w pracy. A czy toksyk może być cały czas miły, aby zyskać coś dla siebie? Może być. I często właśnie narcystyczne osoby, one są bardzo takie właśnie charyzmatyczne. Często jakby w pierwszym spotkaniu masz wrażenie, że po prostu uwielbiasz tą osobę, że chcesz z nią przebywać, że ona jest no, po prostu wspaniała. Często to, co ona mówi, ma niewiele wspólnego z prawdą, albo ona bardzo wyolbrzymia swoje sukcesy, ale to, co jest ciekawe, znaczy można się jakby, jakby złapać, to ona bardzo dużo mówi o sobie, mówi jaka jest, jakby co tam jej się udało, jak, co potrafi robić, jak ona jest dobra, jak ona innym pomaga i tak dalej, i tak dalej. E, także to może być coś takiego. Natomiast jak ty zaczynasz mówić, albo, albo może się tym nie interesować, albo udaje, że się interesuje, a, albo jak powie się coś takiego bardzo osobistego, to może to wykorzystać przeciwko, przeciwko tobie. Um, też miałam taką, jakby takie doświadczenie z kolegą, którego dosyć, dosyć lubiłam. Ja często wysłuchiwałam, to też dawno temu, bo wysłuchiwałam to, to co mi opowiadał, jakieś mówił mi o swoich problemach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja mu kiedyś powiedziałam, że miałam problem kiedyś z jedzeniem, że było mi trudno jeść i, i byłam w szpitalu i tak dalej. I zaczął się śmiać z tego. Zaczął się śmiać. Potem powiedziałam mu jeszcze jakąś inną rzecz z mojej, z mojej przeszłości. Zaczął się, zaczął się śmiać. Więc dla mnie to była taka po prostu taka czerwona lampka. No jak to? Ja słucham, prawda, to, to, czy mi opowiada godzinę, drugą godzinę, ja zaczęłam coś mówić o sobie, on nagle zaczyna się śmiać w ogóle. Co w ogóle, jaki tam problem, tak? W szpitalu byłaś, ha, ha, ha. No właśnie, więc to są często takie osoby, które czasami wprost mogą się śmiać z, te, z tego, co jest dla ciebie problemem, a czasami w jakiś taki bardziej um, taki no, zakryty sposób, tak? Czasami te osoby są wytrenowane, często one się szkolą w tym, żeby nie pokazywać tak wprost od razu swojej tej strony takiej, takiej ciemnej. Dołączają kolejne osoby, sto siedemdziesiąt pięć osób. Widzę, słuchajcie, jeżeli napiszesz tarcza, w każdej chwili możesz dołączyć do, do webinaru, do konferencji, bezpłatnej konferencji, która będzie szesnastego lipca, czyli za tydzień w czwartek zamiast psychoczwartku o godzinie dziewiętnastej czasu angielskiego, a dwudziestej czasu polskiego. Mamy już trzysta pięćdziesiąt osób zapisanych. Mamy pięćset miejsc, więc warto się streścić. Ostatnio po ostatnim psychoczwartku dwieście osób dołączyło, bo temat był bardzo, bardzo ważny i widzę, że ten temat jest jakby coraz bardziej um, gdzieś tam, ludzie stają się coraz bardziej świadomi tego i bardzo dobrze, tak, żeby, żeby nie dać się nabrać często na, na takie, często dobrze patrzeć, co ta osoba robi, a nie na to, co mówi. Tak, ona będzie ci mówić, że zrobi coś dla ciebie, będzie ci obiecywać po prostu gruszki na wierzbie, a potem w rzeczywistości okaże się, że zupełnie ta rzeczywistość wygląda inaczej. Bo obserwuj sobie często, co ta osoba robi albo mówi o innych osobach, jak ona traktuje innych, czy nie, nie ucina relacji w momencie, kiedy przestaje ktoś jej, prawda, korzystać z tego, tak? Te osoby często wymieniają przyjaciół często, wymieniają, no tak, że jakby nie zależy na relacji, tylko po prostu, że ta osoba przestaje jakieś korzyści wnosić, no to wtedy może być takie ucięcie, ucięcie relacji. Często te osoby nie mogą utrzymać długo, długo przyjaźni. A jak bronić się? Aha, dobra. Pytanie, jak bronić się, jak ktoś mieszka z tą osobą? Mi przeleciał komentarz. No właśnie, będziemy na, na tym webinarze o tym mówić. Zapiszcie tarcza za tydzień o godzinie dziewiętnastej. Osoby, które, które się zapiszą, najlepiej być na żywo, a więc jeżeli się nie uda, to będzie później nagranie z tego, z tego webinaru, ale najlepiej być, być na żywo, wtedy będę mówić, jak sobie z tym radzić, jak radzić sobie z manipulacją, jak radzić sobie z, z, z toksycznymi osobami, czyli mentalna tarcza, jak stworzyć mentalną, mentalną tarczę. Jak toksyk lub partner, osoba narcystyczna reaguje na obojętność i brak kontaktu? Różnie, zaczyna, może używać właśnie szantażu emocjonalnego, może w jakiś sposób też właśnie ciebie, ciebie szantażować, żeby, żeby ten, tą uwagę mieć, tak? Bo on się często karmi uwagą. Narcyzi często potrzebują uwagi, często potrzebują właśnie, żeby jego doceniać, mówić mu dobre rzeczy, bo, bo on ma często problem z samooceną i on ciągle potrzebuje jakichś sukcesów zewnętrznych, takich powierzchownych znaków, że, że jest, że jest super. Czy tak podsumowując, no właśnie, jeżeli ktoś wysysa z ciebie energię, jeżeli czujesz się coraz gorzej w obecności tej osoby, zaczynasz się bać jej, masz problemy z podejmowaniem decyzji, bo, bo może jej się nie spodobać na przykład twoja decyzja, a czujesz właśnie wyczerpanie, bezradność, to może być sygnał właśnie toksycznej, toksycznej relacji. Może być czuć się nawet sparaliżowany, nie wiesz, co masz zrobić, e, tak, nie wiesz, jak masz się zachować, bo czy to będzie na pewno tej osobie pasowało. Możesz robić rzeczy, które ci szkodzą, po to tylko, żeby zyskać tej osoby akceptację. A często jest tak, że nigdy nie jesteś, jakby będąc w toksycznej relacji, zawsze jesteś niewystarczająco dobry. Zawsze ta osoba coś znajdzie, że coś z tobą jest nie tak.
I nie będzie się interesowała twoimi uczuciami, będzie ci mówiła rzeczy, które będą bardzo, bardzo krzywdzące. Um, właśnie, więc podsumowując, to są właśnie te znaki, także jeżeli, jeżeli coś takiego rozpoznajesz, to, um, no to przede wszystkim ważne, żeby nie brać całej odpowiedzialności za, taką, za taki związek. Jeżeli ktoś nigdy nie przeprasza, nawet jak zrobi coś złego, no to nie szukaj całej winy w sobie za taką relację przede wszystkim. A jak się bronić w takich sytuacjach, to zapraszam na webinar. Jeżeli napisałeś tarcza, to dostaniesz link, jak się zarejestrować. To się ktoś pyta, czy robię indywidualne terapie. Tak, robię indywidualne terapie. Prowadzę dla par terapie, terapie indywidualne. Osobiście ty, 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 o, o, teraz obecnie tylko online. Um, ja mam zostawić, to się zabije, to to jest szantaż, dokładnie. To jest szantaż emocjonalny, o tym mówiliśmy ostatnio, tydzień temu. Tak jak mówię, to był bardzo, bardzo ważny temat. Tam mówię, sto osiem tysięcy wyświetleń tego, tego, tego nagrania, bo był mega, mega ważny, bo się okazuje, że bardzo często ludzie właśnie tego szantażu używają, co nie znaczy, że od razu są toksyczni, tak? A dzisiaj mówiliśmy bardziej o takich relacjach, które mogą zepsuć Twoją samoocenę. Często jak ja pracuję z osobami, które są po takich związkach, one mają dużo niepokoju, ich pewność siebie spada i trzeba odzyskiwać potem tą, tą samoocenę. Trzeba szukać wsparcia, żeby nie zostać samemu z taką osobą. Więc zapraszam na webinar. Zamiast psychoczwartku za tydzień o godzinie dziewiętnastej angielskiego czasu, o dwudziestej polskiego jest zupełnie bezpłatny, a wszystkie osoby, które dzisiaj udostępniły ten psychoczwartek, wezmą udział w losowaniu, a, to losowa- a w losowaniu wygrają, wygra dziesięć osób i to jest, nagrodą jest bezpłatny, no tak, e-book mojego autorstwa Jak radzić sobie z tremą, dwadzieścia pięć najskuteczniejszych technik. Mamy dwieście osób, słuchajcie, teraz. Bardzo się cieszę, że tyle osób dowie się, czym są toksyczne relacje i oczywiście będziemy się bronić, będziemy budować mentalną tarczę za tydzień o dziewiętnastej. Nie możesz, nie możecie ominąć ten webinar, słuchajcie, jest, tak jak powiedziałam, pięćset osób, sto pięćdziesiąt nam zostało miejsc, a, a już jest trzysta pięćdziesiąt zapisanych. Ktoś jeszcze pisze, czy partner, osoba narcystyczna specjalnie wzbudza zazdrość? Może tak być, może to być jeden z objawów narcyz, narcy, narcyza, że robi coś, co powoduje twoją, tak, że będziesz mu zazdrościć, tak? Czy to jakichś twoich sukcesów, czy tego, jak wygląda, czy to są osoby, które właśnie bardzo dużo zwracają uwagę na swój wygląd, na takie zewnętrzne czynniki, jakieś takie symbole sukcesu, tak? I się bardzo na tym skupiają, a często w środku mają niewiele do, do zaoferowania, tak? Ale na pierwszy rzut oka robią bardzo, bardzo dobre, dobre wrażenie i też otaczają się osobami, chcą się otaczać osobami, które są dobrze wyglądają, są osobami sukcesu, coś osiągnęły i tak dalej, i tak dalej. Um, osoby, które są na webinar, piszcie tarcza w komentarzu, tak? Jak napiszesz tarcza w komentarzu, to dostaniesz link na swoim, na swój messenger i pamiętaj w oryginalnym tutaj W oryginalnym linku, nie gdzieś tam poszerowanym, tylko tutaj napisz, pod tym konkretnie, pod tym, pod tym wideo. Wejdź sobie na mój fanpage i tutaj napisz. Ok, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za Wasz czas, osoby, które oglądają nagranie, też dziękuję, że, że jesteście, też komentujcie, nawet jeśli oglądasz nagranie, ja potem sprawdzam, o czym piszecie i to też będzie, będzie miało znaczenie, też te Wasze przykłady do tego, o czym dokładnie będziemy mówić na, na webinarze, ponieważ te, te case study są bardzo istotne, żeby też do nich się w jakiś sposób nawiązać. Co jeśli ktoś ma toksyczną relację z samym sobą? Dobre pytanie. Dużo o tym mówię na moich szkoleniach, także zapraszam, też zapraszam na webinar, co w tej takiej sytuacji zrobić, bo może się stać, że Ty zaczniesz toksycznie myśleć o sobie, że Ty będziesz mieć właśnie toksyczną relację z samym sobą pod wpływem toksycznej, toksycznego rodzica, toksycznego partnera, tak? Wtedy Ty zaczynasz się zarażać tą, tą jego toksyną, tak jakby, więc no właśnie, słuchajcie, będę podsumowywać, mamy już prawie godzinę tutaj w Anglii jedenastą, życzę Ci bardzo miłego dnia, uważaj na toksyczne relacje, niech Ci zapala lampka i widzimy się na, na webinarze, mam nadzieję, tak? Także do zobaczenia, wszystkiego dobrego, dzięki za Twoją obecność i Twoje zaangażowanie dzisiaj podczas rozmowy. Do zobaczenia, pa pa!